No witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Pewnie troszeczkę dawno czekaliście na odcinek z Fortnite'a, ale dużo się działo w sumie w G T A Online, więc dzisiaj postanowiłem, że będzie Fortnite. Jutro może będzie widzowie Rocket League, a w środę może będzie G T A e, z kupywania może warsztatu tuningowego, bo właśnie będę nagrywał dzisiaj odcineczek. A w dzisiejszym odcinku zagramy fanowski tryb, który stworzył właśnie gracz, czyli rakiety kontra auta. Nie wiem, o co w tym trybie chodzi, dopiero pierwszy raz gram, więc zobaczymy. Zostawcie subiczka na kanale, żebyście nie przegapili kolejnych odcineczków, łapeczkę w górę. A my cóż, myślę, że zaczynamy ten odcineczek i widzimy się, jak się ta gierka rozpocznie. No zresztą jesteśmy w grze, już mamy już mamy, mamy się gierka rozpoczęła. Więc spadnij z platformy, okej, czyli gdzieś tutaj jadą samochodziki. O, i musimy z auta stać, okej. Lol. <laughs> Lol, ale zarąbisty tryb jest, widzowie. Dobra. Dobra. Lepiej w locie chyba ich trafić, wiecie? O nie, nie spadnie z tego. Wow! No i spadłem. Ajajaj, no to fajny tryb widzę. No i druga runda się właściwie już rozpoczęła. I zobaczymy. Mamy teraz auto do dyspozycji. Dobra, bierzemy auto, jedziemy ich rozwalać. Nie wiem, gdzie musimy jechać teraz, szczerze mówiąc. A, tutaj, dobra. No to lecimy. No, tak nie mógł się zniszczyć, Krystian. Dobra. Wow! Dobra. No ale fajny trybik, kurde, zarąbisty to jest. Lecimy z samochodzikami. Spróbujmy to trafić. To nie to takie proste w ogóle, nie? Wolę chyba być rakietym, rakietami niż samochodami. No może teraz kogoś rozwalimy. Typek! Nie ma szans, już ma się na się rozwalić. A ja się w sumie mogę autami wymieniać, przecież jestem głupi. Czemu ja nie pomyślałem o tym? Idę auto wymienić. No idę po samochodzik nowy. To w sumie nie ma zbytnio ich dużo, więc... Więc być może, może ich ten... No tak jest, no a to wiele już taki, już nic nieważne. Ale pod, pod typkiem przeleciałem X D. No spróbujmy ich rozwalić. Wow! Rozwaliłem chyba jednego. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Nie, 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 nie. Auto. Dobra, na farcie to zrobiłem. Okej. Ej, to, to mnie rozwalą. Dobra, to odwracamy się i lecimy rozwalać tam dalej.
Patrz! Kurde, no było blisko, no! Ale było bliziutko, no. Come on! Ale było blisko, no. Ty, ale bo teraz... Kurde, no było tym razem bliziutko. Dobra, lecimy. No, odwracam tą kamerę, żeby mi ta kamera nie latała. Dobra, mamy ocera. No teraz! No nie, nie wypadł, no przecież trafiłem w tego typa, no ewidentnie. Możecie oto do wymiany czy coś? Ja zaraz zginę. Chociaż mi to bez różnicy, jak to zrobimy. O matko. I'm done. Nie wiem, ile tam zostało, ale no, tu dużo zostało. Nie ma żadnych autek. Szkoda, że mogą się to zresetować, ale raczej nie, więc... O, trafił mnie jeszcze idealnie, patrzcie jak mnie trafił idealnie. No trafiłem, no przecież no jak, to jest skamerski w tym momencie, no. No nie wiem, to jest dla mnie skamerski ten tryb jest dla mnie, no. No przecież ewidentnie tam trafiłem, no. Nie da się rady z nich rzucić, no. No ale widzimy się, widzowie, jak rozpocznie trzecia próba. Co? Jak go trafię, tam był schowany, no. Co, zwycięstwo? No my nie. Ale no, szacun dla typa. Szacun. To są samochody. Tam z tyłu są. Nie, nie z tyłu, a tak z tyłu. Patrz co za kolo. To nie jest takie proste w sumie, wiecie widzowie. Wolę chyba rakietami, jednak ja się boję, że spadnę. Dobra. Wow! To nie jest takie proste, gdyby tak, tak. Wow! Bym spadł. Tam jest są typy. Ale to nie jest takie proste. To nie jest takie proste, żeby tak zabić kogoś, widzowie.
Snajperką może. Tam nikogo nie ma, nie zawsze wszyscy są. No, a typek dostał. Dobra. Wygraliśmy. Trzecia próba za nami już poszła. Tak, nie porażka? A czemu porażka? Nie wiem. Nie wiem czemu, że czas minął, nie wiem czemu. No i cóż, czas to wygrać teraz. Trąć graczy z tych. Ja jeśli chcieli taki to na pewno nagramy, nie? To na pewno. To jest jakoś tak strącić ich. Myślę, że chyba auto mają przewagę, mi się tak wydaje. O nie. Idealnie tu przeleciałem. No to ja myślę, że zrobimy tak, że ja nie, nie będę zmieniał aut w sumie. Ale było blisko, patrzcie, no. Ja nie mogę. Daj, nie użyłem sobie z intra, po wtedy wiecie, o co chodzi. Kurde, no tak jak tutaj typek stał, to myślę, żebym go zabił. O. Tak, zwycięstwo, no, no okej. Ostatnia próba i kończymy i za odcineczek. Zagrałem też jeszcze inne tryby niż solo, ponieważ nigdy nie nagrywałem zbyt takich trybów, więc może tak być. Aha, biegacz, dobra, to dobra, to tam, tam są typy, więc spadłem. No nie, już spadłem, niechcący sobie. No to tutaj nie ma co teraz pokazywać coś, bo i tak zginąłem, widzowie. No cóż, widzimy się już w kolejnym odcinku na kanale, żebyście więcej takich odcinków, no to wiecie co macie robić, widzowie już. No i myślimy się, widzimy się widzowie w następnym odcinku z Fortnite i z innych giereczek. Do zobaczenia.